Cześć, z tej strony Bartek, witam Was bardzo serdecznie na kanale Piłkarska Rzeźnia w kolejnym odcinku magazynu z serii Mia san Bayern. Dziś porozmawiamy na temat najnowszych doniesień dotyczących Bayernu Monachium, a dokładniej informacji, że Hansi Flick został trenerem reprezentacji Niemiec. Nowych widzów zapraszam do subskrybowania kanału, aby nie przegapić nowych odcinków magazynu, a wszystkich już teraz do oglądania. Potwierdziły się doniesienia, o których od kilkunastu tygodni informowały niemieckie media, mianowicie Hansi Flick, trener Bayernu Monachium, został nowym selekcjonerem piłkarskiej reprezentacji Niemiec. Flick obejmie kadrę narodową tuż po zakończeniu Euro dwa tysiące dwudziestego, wtedy kiedy jego umowa z Bayernem ulegnie rozwiązaniu, czyli trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Und deswegen war ich sehr überrascht, als es dann kam. Aber ich glaube, wie jeder Trainer ist stolz, wenn man ja einfach im Trainerteam, das die ja, deutlich sagt, liebt das Kind auch trainiert, betreut, äh, möglich zu sein.
Hansi Flick podpisał z niemieckim Związkiem Piłkarskim kontrakt do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Flick będzie prowadził die Mannschaft zarówno podczas Mistrzostw Świata w Katarze, jak i Mistrzostw Europy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, które odbędą się u naszych zachodnich sąsiadów.
Deswegen äh, habe ich auch nicht lange überlegen müssen, sondern es war für mich klar, das für mich eine Ehre, hier dabei zu sein.
Flick swoją karierę, jeżeli chodzi o reprezentację Niemiec, miał okazję już zaczynać u boku obecnego trenera die Mannschaft, Joachima Löwa. Po raz pierwszy reprezenta-, z reprezentacją jako trener tymczasowy miał do czynienia w dwa tysiące ósmym roku w trakcie Euro w Austrii i Szwajcarii, kiedy to poprowadził w ćwierćfinale tego turnieju niemiecką reprezentację do zwycięstwa trzy do dwóch w Bazylei nad Portugalią. Sam Flick z reprezentacją Niemiec był związany od dwa tysiące szóstego roku. Zarówno tutaj dobry występ reprezentacji na Mistrzostwach Świata w Niemczech, na Euro dwa tysiące ósmy, na Mistrzostwach Świata w R P A, no i oczywiście ten największy triumf, czyli Mistrzostwo Świata w Brazylii w dwa tysiące czternastym roku. Warto podkreślić, że Flick jako trener, jako zastępca trenera, jako drugi trener reprezentacji Niemiec miał okazję współpracować przez wiele lat z Joachimem Löwem, także, także zna tą reprezentację na wylot. Dość powiedzieć, że przecież ważny trzon reprezentacji Niemiec stanowią zawodnicy Bayernu, z którymi przecież Hansi Flick w ostatnich osiemnastu miesiącach zdobył aż siedem trofeów, no bo trzeba pamiętać, że Flick wygrał Z reprezentacją, z Bayernem osiemdziesiąt sześć spotkań rozegrał, z czego siedemdziesiąt z nich było zwycięskimi, osiem, zanotował osiem remisów i osiem porażek. Bilans Niemca jest imponujący, dwieście sześćdziesiąt bramek strzelonych przez Bayern pod jego wodzą, dziewięćdziesiąt jeden straconych, średnio dwa i pół punkta na mecz, osiemdziesiąt jeden procent zwycięstw, ponad trzy bramki na mecz, no i oczywiście dwa razy Mistrzostwo Niemiec, Puchar Niemiec, Superpuchar Niemiec, Liga Mistrzów, Klubowe Mistrzostwo Świata i Superpuchar Europy. Hansi Flick dość niespodziewanie w dwa tysiące siedemnastym roku opuścił reprezentację Niemiec, chcąc skupić się na karierze indywidualnej, karierze klubowej. Był przez pewien czas, pracował w Hoffenheim jako dyrektor sportowy, no potem w dwa tysiące dziewiętnastym roku dołączył jako asystent Niko Kovacza do sztabu Bayernu. No po tym kryzysie, jaki w Bayernie był, został trenerem tymczasowym. Jak się później okazało, jako już pierwszy trener Bayernu Monachium zdobył wiele tytułów, doprowadzając Bawarczyków znów do tej wielkości i dominacji na starym kontynencie. Warto poinformować, że Hansi Flick będzie zarabiał osiem milionów euro w reprezentacji. No jest to mniejsza kwota niż w Bayernie, aczkolwiek wiadomo, że prowadzenie reprezentacji jest zaszczytem. Jeżeli chodzi o Bayern, od momentu, kiedy Flick przestanie być trenerem, Bayern obejmuje Julian Nagelsman, także wiemy już, znamy przyszłość Bayernu. Nam pozostaje jedynie życzyć powodzenia Hansiemu Flickowi, który swoje pierwsze mecze rozegra w eliminacjach Mistrzostw Świata we wrześniu przeciwko Liechtensteinowi, Armenii i Islandii. To wszystko na dziś. Dziękuję za uwagę i życzę miłego wieczoru. Do zobaczenia. Cześć!